I dzień dobry, witam Cię. Pogoda, jak widać, no taka standardowa, można by rzec, ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak dobrze wykorzystać poranek i jak sprawić, aby był taką motywującą częścią dla całego, całej reszty naszego dnia. Czyli będzie to dziesięć takich sposobów, które po wdrożeniu sprawią, że Twój dzień będzie, stanie się po prostu lepszy. Bo jak wiemy, poranek jest to mocny, <laughs> mocny fundament do tego, aby dany dzień zacząć i aby ten dzień był dobry lub zły. Jeżeli z rana będziemy, nie wiem, zdenerwowani, no to wiadomo, przełoży się to od razu na cały nasz dzień. Chyba że potrafimy panować nad emocjami, ale o tym będę mówił pewnie w jakimś przyszłym filmie. Także nie przedłużam i od razu zaczynamy z punktem pierwszym, a jest nim wstawanie wcześnie. Wiadomo, jeżeli będziemy wstawać, nie wiem, dziesiąta, dwunasta, to ucieka nam kilka godzin z całego dnia. I komuś może się wydawać, że no tak, przecież wstanę o dwunastej, ale pójdę spać o powiedzmy, nie wiem, drugiej w nocy, bądź czwartej rano. Dla niektórych jest to już rano, już nie jest to noc. Prawda, ale większa prawda jest taka, że jesteśmy przystosowani do tego, aby jednak w, w nocy spać. I jest to oparte o badania naukowe, których Ci teraz nie przytoczę, bo było to mówione w książce Dlaczego śpimy i naprawdę książkę bardzo polecam. Jest gruba, jest mięsista, dużo mówi o, o spaniu, o tym. Także pierwsza rzecz jest to właśnie wstawanie rano. I co te wstawanie rano nam daje? Przede wszystkim daje nam kilka dodatkowych godzin. Jeżeli wstaniemy przed wszystkimi, to będziemy mieli jeszcze powiedzmy godzinę, dwie dla siebie. Załóżmy, że my wstaniemy o piątej, a cała nasza rodzina wstaje o siódmej. Więc z rana mamy dwie godziny ogromnego spokoju, które możemy wykorzystać na ulepszenie właśnie naszego poranka. I zaraz będzie dziewięć kolejnych sposobów, no to jak ten poranek ulepszyć. No ale pierwszym jest to wstawanie wcześnie rano. Punktem drugim jest to zjedzenie pożywnego i zdrowego śniadania. Śniadanie jest to kolejny fundament, który przekłada się na to, jak będziemy się czuć. Jeżeli, nie wiem, zjemy jakiegoś McDonalda, zjemy coś mega tłustego, to przez następne kilka godzin będziemy tacy trochę rozleniwieni, trochę tacy mm, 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 no bo jest to mega ciężko strawne pożywienie. A jeżeli zjemy, nie wiem, jakąś zdrową owsiankę bądź cokolwiek innego zdrowego, to przełoży się to na to, jak będziemy się czuć przez następną przynajmniej połowę dnia. Punktem trzecim jest to stworzenie planu dnia. I o ile nie zrobiłeś tego planu dnia dzień wcześniej wieczorem, bądź powiedzmy na początku tygodnia, niektórzy tak robią, To wstanie wcześniej daje ci właśnie tą możliwość zastanowienia się, uspokojenia i zaplanowania całego dnia, co, kiedy, jak, o której godzinie i gdzie musisz zrobić. Daje to naprawdę taką, takie poczucie tego, że masz kontrolę nad swoim życiem, nad swoim dniem, tygodniem, miesiącem i rokiem. Także to jest bardzo, bardzo dobry i ciekawy punkt. Następnie jest to unikanie stresujących sytuacji. Jeżeli masz możliwość, to nie słuchaj radia, nie oglądaj telewizji i nie czytaj, nie wiem, jakiś, w sensie bardziej nie oglądaj wiadomości w telewizji, bo jest to nastawione na to, aby ludzi negatywnie nastawiać przeciwko światu i w głównej mierze przekazują po prostu negatywne wiadomości, czyli od razu wiadomo, stresujesz się, bo jest negatywnie i tak dalej, i tak dalej. Także jeżeli masz możliwość, ogranicz ten stres. I wiadomo, te radio, te, te wiadomości, jest to, są to tylko przykłady. Zastanów się, co u ciebie sprawia, wywołuje ten stres i postaraj się to ograniczyć do minimalnej ilości, a najlepiej wyeliminuj w całości. Punkt piąty jest to rozmowa z bliską osobą i wiadomo, bli-, jeżeli porozmawiasz z rana i będziesz czuł się lepiej po takiej, można powiedzieć, całkiem standardowej, zwykłej rozmowie, to od razu będziesz szczęśliwy, uśmiechniesz się, będziesz łapał pozytywne nastawienie na całą resztę dnia. Jeżeli masz możliwość, nie wychodzisz powiedzmy z domu o piątej, gdzie, kiedy wszyscy śpią, to porozmawiaj z jakąś osobą, która jest dla ciebie bliska. Może, może nie zdajesz sobie z tego sprawy, ale może dać ci to ogrom motywacji, pozytywnych emocji na całą resztę dnia. Także zobacz, czy u ciebie działa to tak, jak ci to teraz powiedziałem. Punktem szóstym jest włączenie pozytywnej muzyki, bądź po prostu takiej muzyki, którą lubisz. Możesz usiąść, zjeść śniadanie i możesz te śniadanie zjeść w ciszy, bądź słuchając jakiejś muzyki, którą lubisz. Może być to muzyka klasyczna, może być to pop, rock, rap, cokolwiek. Kwestia tego, aby usiąść, posłuchać i wprawić się w dobry nurt danego dnia. Możesz też słuchać jakiegoś audiobooka. Wtedy robisz dwa w jednym, pozytywne z pożytecznym. Punktem siódmym jest to zadbanie o swoją przestrzeń, czyli możesz posprzątać kuchnię, salon, ogólnie dom, bądź jeżeli pracujesz w domu, możesz zadbać o czystość swojego miejsca pracy, czyli swojego biurka, bądź ogólnie pokoju, biura, w którym pracujesz. Da ci to takie Kolejne poczucie posiadania kontroli nad czymś i nie będziesz rozpraszał się ciągle o to, że tu jest jakiś długopis leży, tu jakaś kartka papieru nieposprzątana. Po prostu jeżeli będziesz w czystym miejscu, będziesz mógł się bardziej sfokusować na swojej wykonywanej pracy. Punktem ósmym jest to zadbanie o siebie, zadbanie o swój wygląd. Nawet jeżeli pracujemy w domu i nie mamy jakichś tam spotkań na wideokonferencjach bądź cokolwiek w tym stylu, to zadbajmy o to, jak wyglądamy. Jeżeli właśnie pracujemy w domu, no to nie pracujmy w sypialni, bo sypialnia powinna kojarzyć się ze spaniem, a praca powinna kojarzyć się z pracą. Więc przede wszystkim znajdź miejsce, w jakim możesz pracować, najlepiej jeżeli będzie to oddzielny pokój, a do tego nie pracuj w piżamie. Przebierz się, może nie w garnitur i tak dalej, ale w takie ubrania bardziej schludne. Do tego idź się umyj i zadbaj o swój wygląd, nawet nie dla kogoś, po prostu dla siebie. Będziesz czuł się lepiej sam ze sobą i lepiej będziesz wykonywał wtedy swoją pracę. Punktem dziewiątym jest to wypicie szklanki wody. Możesz wypić szklankę wody zwykłej, może być to woda gazowana, woda z cytryną, woda z jakimiś ziołami bądź cokolwiek innego. Kwestia tego, aby nawodnić swój organizm. Nawodnienie jest bardzo kluczowe. Człowiek składa się w, tutaj zgad-, nie pamiętam dokładnie, chyba osiemdziesięciu procentach z wody, więc to nawodnienie organizmu jest całkiem ważne i istotne i mam nadzieję, że o tym przynajmniej już wiesz. I ostatnim punktem jest to zrobienie czegoś dobrego dla siebie. Możesz iść na siłownię, możesz iść pobiegać, możesz poćwiczyć w domu, zrobić taki piętnastominutowy trening, czyli pobiegać w miejscu, jakiś tam crossfit, rozciąganie, bądź raz na powiedzmy tydzień, dwa tygodnie bądź miesiąc iść na masaż, na, do sauny, cokolwiek, co sprawi przyjemność tobie i rzeczywiście przyniesie takie pozytywne skutki tego, że to aku-, to akurat zrobiłeś. Przedstawiłem Ci właśnie dziesięć sposobów, dzięki którym możesz sprawić, aby Twój poranek stał się lepszy i abyś Ty mógł lepiej skorzystać ze swojego dnia, pierwszego, drugiego i każdego innego w miesiącu, kwartale, półroczu i roku. Także mam nadzieję, że wykorzystasz to, sprawisz, że Twoje następne dni będą lepsze niż te, które były do tej pory. Dziękuję Ci bardzo za oglądanie i jak zwykle widzimy się w jutrzejszym vlogu. Cześć!